Yy, a, a to zmienia postać rzeczy, okej. To dzięki za info. Świeżutka troć z tego roku. I świeżutki, tak, styczeń, osiem czterysta, to co mówiłem. Dobra, lecimy. Tutaj jest y, też miejscówka na trocie pod spinning, bo ja na grunt łowię tam, ale podchodzę właśnie pod drugi garb, gdzieś tu i rzucam na czterdzieści parę metrów. Dobra, dorzucić dorzucę. I tutaj chyba na trzydziestym którymś metrze jest charakterystyczny spadek, gdzie właśnie tam siedzą trocie i często właśnie uderzają na spadku albo po wyjściu z tego spadku. Nie pamiętam tylko, czy ja na szarbadę go prowadziłem, czy na przytrzymanie, jeśli chodzi o sandacza. O! Mamy pierwsze uderzenie. Jeśli nie będzie wyskakiwać, to sandacz, nie? Jeśli będzie, to bas, trotka. Tak, tak. No o, wypłycenie, może tak. Wypłycenie. Dosłownie kilka metrów, kilka metrów, nie? I potem, i potem właśnie albo właśnie w tym wypłuceniu uderzają, tam jest dołek taki charakterystyczny, albo tuż po wyjściu, nie? Jest sandacz pierwszy. Medalowy. trzy i pół kilo. Elegancko. <clears throat> trzy i pół kilo. Tu też troć uderzy, bas pewnie uderzy nieraz. Głównie te trzy gatunki. Tu... O! Atak, tu, atak tuż przed spadkiem. I to jest chyba unikatowy sandacz. Piąta dziewięć, bo na razie nie wychodzi z wody. Tuż, przed, tuż kilka metrów przed, przed tym spadkiem, o którym Tomasz pisał. Bo on jest na trzydziestym, chyba mniej więcej piątym metrze, coś koło tego. I to jest sandacz. I to jest unikatowy sandacz. Zaraz tylko pytanie, jaka waga? W drugim rzucie. Ładnie, ładnie.
Bardzo lubię ten zestaw akurat. Zmodyfikowany właśnie kołowrotkiem, który Tomasz chyba tym polecałeś, jak dobrze pamiętam. Tego, yy, tego Big Białego, żeby wymienić za Horneta, bo ma dużo lepszy nabój. To jest unikatowy sandacz, to, to, to już na sto procent. Tylko teraz jaka waga? Jaka waga mnie interesuje i to bardzo mocno. Klubowa blaszka średnia sześć zero, fioletowa, pięćdziesięciosześciogramowa, to ma wyrzut do pięćdziesięciu, ale na spokojnie. Dopóki nie przekroczymy dwukrotności wyrzutu, to jak Tomasz mi e, wytłumaczył, sam nie wiedziałem do końca, to z wędką nic się nie stanie. Unikat jak nic, to w stu procentach. Tylko jaka waga? Ciężka blacha. No, jest sandaczyk. Mógłbym podejść, ale mi się, chociaż i tak to unikat, to im dłużej będzie walczył, tym lepiej. Na Zeusie bym już go miał, ale to chodziło chociaż, żeby troszeczkę się pobawić z rybką. Także... No. osiem metrów, ale będzie jazda, ale no, <laughs> no zobaczymy. Zobaczymy, jaka waga tego sandacza. Temperatura też niska, bo tylko trzy stopnie wody. Życiówka! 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 Poprawiona pięć lat ponad temu. Nie dziewięć kilo, ale życiowy sandacz. Rekord. Rekord trwał mój ponad pięć lat. osiem osiemset był wtedy z groszem. Aktualnie osiem dziewięćset dwadzieścia trzy. No pięknie! Zajebiście! <laughs> Tomaszu, za co? <coughs> Piąta dziewięć, ale jaka temperatura niska, trzy stopnie tylko. Piąta dziewięć. Kurde, tak niewiele brakło, no. Eee, jak z temperaturą? sześć i trzy. Temperatura sześć, woda trzy. Ok, ja sobie zapiszę klip wideo. Piąta dziewięć, temperatura sześć stopni, woda trzy stopnie. Chociaż może sprawdzę. Zapiszę klip wideo, czy faktycznie. Ale fajna walka była, to mi się podobało. Daj ostatnie pięć minut.
Piąta dziewięć, sześć stopni temperatura powietrza, trzy wody, ciśnienie niskie, to co może jeszcze zapiszę na markerze. Mm, ciśnienie niskie, o, już żeby tu wszystko było uzupełnione. Kurczę, no wow. Jeszcze wejdę na screena, bo pokazywałem dzisiaj co najmniej ze dwa razy, jak nie trzy. Eee, żeby tu czas nam nie szedł, to tu sobie zobaczymy. osiem dziewięćset dwadzieścia trzy osiemdziesiąt przecinek osiem. Kurczę, no, brakło siedemdziesiąt siedem gram do dziewięciu kilogramów. Wow, dzięki Magik Zagradki. Huh. Tomaszu, wiesz co u mnie z zawodami, tym bardziej no trzeba też śledzić zawody na, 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 na bieżąco. <coughs> Trzeba mieć na to czas. Wow, tego się nie spodziewałem. Dobra, lecimy na takim układzie. Mm, aha, miałem klip wideo zapisać. To zapiszę klip wideo. Jeszcze raz pokazuję markerek. Proszę bardzo. Piękny. Piękny życiowy sandacz. pięć lat ponad, ponad zanim ja to poprawiłem. Super. No, to prawda, Rafał. Dobry początek, także kapitalny życiowy sandacz. osiem kilo i dziewięćset dwadzieścia trzy gramy na klubową blaszkę. E, życióweczka stara, osiem osiemset z groszem. pięć lat temu ponad złapana z lutego dwa tysiące dziewiętnastego roku. drugi luty dokładnie, także no jestem mega zadowolony, jak widać. Piękny sandacz, naprawdę rewelacja.